Zasubskrybuj kanał, aby poznać więcej historii.
Brzydkie kaczątko i magiczna drzewna księga. Brzydkie kaczątko wędruje po lesie, gdy natrafia na starą, zakurzoną książkę ukrytą w korzeniach wielkiego dębu. Księga jest magiczna i opisuje przygody różnych zwierząt, które odkryły swoje talenty dzięki magicznemu drzewu. Kaczątko decyduje się otworzyć książkę, odkrywając, że każda strona to inna opowieść o odkrywaniu siebie. Na jednej ze stron znajduje opis, jak każde zwierzę, które ma problemy z akceptacją siebie, może znaleźć swoje miejsce dzięki wyjątkowej cesze lub talencie. Brzydkie kaczątko postanawia, że spróbuje znaleźć swój talent. Codziennie testuje różne umiejętności odpływania po śpiew, ale nic nie sprawia, że czuje się wyjątkowe. Pewnego dnia, podczas gdy eksperymentuje z lataniem, zauważa, że potrafi wydawać piękne dźwięki, które przyciągają inne ptaki. Kaczątko wkrótce odkrywa, że dzięki swojemu talentowi do naśladowania dźwięków może wprowadzać w życie magiczne melodie, które przyciągają inne zwierzęta i poprawiają nastrój całego lasu. Z pomocą książki kaczątko odnajduje swoją wartość i zyskuje pewność siebie. Morał. Każdy ma w sobie wyjątkowy talent, który może odkryć i wykorzystać, aby wzbogacić swoje życie i życie innych.